Kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać ciasteczka bociankowe, które zrobiłam, no oczywiście na zamówienie jak wszystkie moje ciastka, ale z grafiką, którą podesłała mi klientka, taką z myszkami i z balonikami, lekko zieloną. No i tutaj staram się ją wykorzystać jak najbardziej mogłam, więc na sukieneczce nadrukowałam cały wzór. Tutaj na wózeczku nawet zrobiłam na tym, tym, o tutaj, tutaj też jest ten wzór z myszuniami. Przeuroczo to wyszło. Całe myszki dałam na wózeczku i na buteleczce i wyszedł taki jakby komplecik. Przeuroczy uważam. Ta myszka jest bardzo fajna, bardzo fajnie myślę, że to wyszło. E, oczywiście pakuję, tu mam więcej, nie powiem, że tylko zrobiłam po jednej sztuce, e, ale chciałam Wam pokazać, właśnie robię zdjęcia. Jeśli Wam się podobają, no to polubcie, możecie napisać w komentarzu. Zapraszam na ciasteczka, też możecie zamówić, zasubskrybować e, mój kanał, oglądać, czy też się podzielić gdzieś tam w swoich społecznościówkach. Będę wdzięczna. Super, dzięki wielkie i do usłyszenia do następnego.